Dzień dobry moi drodzy, końcóweczka marca, wy to pewnie oglądacie w kwietniu. Dzisiaj zajmiemy się tematem rabat, a w zasadzie tym, czym te rabaty wyłożyć, wyściółkować, co zdaje egzamin, co można zrobić, czego nie powinno się robić. Chyba użyliśmy wszelkich metod, więc jakieś doświadczenie już jest, więc można co nieco w tym temacie powiedzieć. Jak widzicie za mną, w ogóle przepraszam bardzo za bałagan, cały czas robię, w sensie zabieram się za różne rzeczy, nowe tematy dochodzą. Zabrałem się za ocieplenie garażu, a w tym samym czasie przyjechała kora, a w zasadzie ścinka. Więc no, muszę teraz najpierw ogarnąć to, żeby nie zalegało mi tutaj na podjeździe. Wracając właśnie do tematu. Jak możecie zauważyć z przodu, znaczy ci, co nas oglądają, to wiedzą, ci, którzy są tutaj pierwszy raz, no to z przodu mamy wyłożony kamień granitowy i w zasadzie dookoła po obrzeżach mamy również wyłożony taki kamień pod tujami. Na początku muszę Wam powiedzieć, że miała to być wizja taka, że z przodu będzie ładnie, pięknie i wspaniale, więc kamień. No a że zamawiamy kamień, no to już pod te tuje też, no bo potem co z tą korą będzie wywiewało i tak dalej, i tak dalej. Takie były przemyślenia na początku, dlatego też zamówiliśmy kamień i ten kamień wylądował pod tuje. Czy to dobrze, czy to źle? Tu akurat w tej sprawie mam, to są dwie strony medalu. Ktoś może powiedzieć, że dobrze, ktoś może powiedzieć, że źle. Ja w tym temacie jestem neutralny z tego względu, że no te kamienie są, one zdają egzamin, nic się z nimi nie dzieje. Mam świadomość tego, że za kilka lat, znaczy one posłużyły po to, żeby było ładnie dookoła. Potem te tuje i tak zarosną, przykryją, zaśmiecą te kamienie, nie będzie ich widać. Czy to dobrze dla tuj? No pewnie nie, więc bardzo możliwe, że kora czy jakakolwiek inna organiczna ściółka byłaby lepsza, natomiast pewnie byłoby z tym troszeczkę więcej pracy, chociaż przy agrowłókninie i kamieniach tej pracy też tam raz, dwa razy w sezonie jest, no i trzeba się z tym męczyć, tym bardziej, że na obrzeżach nie mamy jeszcze sąsiadów, więc tam niestety rośnie wszystko i nic. Wiem, że są zwolennicy agrowłókniny i przeciwnicy. My w tej części, co robiliśmy na początku, w tym pierwszym roku w zasadzie można powiedzieć, tą agrowłókninę wszędzie mamy. Mniej rośnie to zielsko, nie ma żadnego problemu, natomiast jak już wrasta w to trawa, to zielsko jest troszeczkę większe, no to jest problem, żeby to usunąć, tym bardziej jak leży leży kamień. Więc jeżeli macie jakieś małe rabaty z przodu, żeby po prostu to wyglądało jako tako, że chcecie, żeby tam po prostu było reprezentatywnie, reprezentacyjnie, nieważne, to jak najbardziej taki kamień można sobie wrzucić. Natomiast dookoła podtetuję, myślę, że coś bardziej organicznego, może niekoniecznie kora, bo jest droga, ale może jakiś kompost, czy właśnie zrębka. To, co widzicie, bo to jest w zasadzie główny temat poruszany, dlaczego w ogóle nagrywam ten temat, ten odcinek, no to zrębka sosnowa, która jest o wiele, o wiele tańsza. Jeżeli chodzi o obrzeża, obrzeża też są w trakcie roboty. Mam nadzieję, że w tym sezonie je skończę. Oczywiście też popełniłem błąd z tymi ekoborderami czarnymi. No i co? O tym będzie osobny materiał, bo tu nie ma co się za dużo, słuchajcie, rozwodzić. Więc no tu z przodu jeszcze jest bałagan przez ten garaż, ale spokojnie, niedługo ten bałagan zniknie. Temat kamieni został już poruszony, więc no tak jak mówię, do przodu gdzieś tam spoko, w inne miejsca niekoniecznie. On się też brudzi, trzeba go czyścić. W tym roku pewnie też go będziemy czyścić. No ale to tak już jest. No kupiliśmy ten kamień, więc trzeba go wykorzystać. Kolejna rabata, którą stworzyliśmy, tak jak możecie widzieć, to jest hybryda. Widzieliście to w zeszłym roku, nie mam pojęcia kompletnie, co z tego wyjdzie. To był taki test, bardziej rabata taka bylinowa. I zobaczymy, <laughs> co tutaj wyrośnie. Troszeczkę kształt został zmieniony. Teraz powiem Wam, że gdybym od początku z tą wiedzą mógł robić ogród, to porobiłbym to wszystko inaczej, ale to tak chyba ze wszystkim jest. Natomiast to jest ogród, więc można tutaj wiele rzeczy zmieniać. Przechodząc, kora. Ktoś mówił, <clears throat> słuchajcie, że z tą korą ja mam rabaty, z tą korą się nic nie dzieje i on jej nie wywiewa i tak dalej. No, u mnie no niestety wygląda to troszeczkę inaczej, bo jak możecie zobaczyć, ta kora poza te obrzeża się wydostała. Nie wiem, czym to jest spowodowane, w sensie wiem, no to jest jeden czynnik. Drugi czynnik to ptaki, bo słuchajcie, mamy bardzo dużo ptaków, które tutaj przylatują, rozdziobują to i szukają czegoś. No to jest druga sprawa. Wszędzie tutaj to poroznosiły. No a trzecia sprawa, mimo wszystko duży wiatr, więc ten wiatr też się oczywiście przyczynia. Czy to jest jakiś duży problem? No pewnie nie, no bo po zimie, tak jak ogarniacie ogród, no to zbieracie, zaraz to sobie pograbię i myślę, że też będzie w porządku.
Tutaj agrowłókniny nie ma. Pod korą jest rozłożony karton, grube kartony, dosyć grube. Mimo wszystko i tak gdzieniegdzie ta trawa, która tutaj, te zielsko wrasta. Tak jak możecie no tutaj zobaczyć. Oczywiście przy tutaj oczyszczalni nie jest to miarodajne, no bo tutaj pewnie karton nie wszędzie doszedł. Natomiast gdzieniegdzie zdarzają się zielone elementy. Tak samo tutaj pod tą rabatą z kamienia jest karton też. Też gdzieniegdzie się zdarzają. Natomiast, no mówię, sadziliśmy to wszystko, robiliśmy tą rabatę w zeszłym roku, więc to nam dopiero pokaże pewnie w tym roku, jak to będzie <clears throat> wyglądało. W sensie, no nie ma takiego sposobu, żeby zrobić raz i żeby zielsko nie rosło. Rosnąć będzie zawsze. Natomiast wyrywa się <clears throat> o wiele, o wiele łatwiej z kartonu, z kory, niż z kamienia i z agrowłókniny, niż z kamienia i nawet z kartonu. Więc kamień do wyrywania jest gorszy. I jeśli chodzi o korę, to oczywiście kora jest sosnowa, ozdobna, bardzo ładna, dosyć gruba. My na OLX-ie znaleźliśmy. W tym roku też dokupiłem chyba 10 worków po 15 zł, 80 litrów. Więc dosypiemy sobie w te miejsca, gdzie tam jeszcze brakuje. Więc jeszcze raz do kory możemy podejść. Tutaj jest oczywiście wszędzie nawodnienie kropelkowe. Pod spodem jest karton, tak jak możecie zobaczyć. No i ta kora wygląda w ten sposób. Ja tam jestem z niej zadowolony. Są większe kawałki, mniejsze. Za taką cenę jak najbardziej ok, prezentuje się potem już w takim pełnym słońcu bardzo, bardzo fajnie. Przejdźmy może do tej ścinki, do tej zrębki, bo tak jak 80 litrów kosztuje 15 zł worek, no to takiej ścinki metr przestrzenny, tak? Czyli metr na metr na metr. Więc jeszcze raz do kory możemy podejść. Tutaj jest oczywiście wszędzie nawodnienie kropelkowe, pod spodem jest karton, tak jak możecie zobaczyć. No i ta kora wygląda w ten sposób. Ja tam jestem z niej zadowolony. Są większe kawałki, mniejsze. Za taką cenę jak najbardziej ok, prezentuje się potem już w takim pełnym słońcu bardzo, bardzo fajnie. Przejdźmy może do tej ścinki, do tej zrębki, bo tak jak 80 litrów kosztuje 15 zł worek, no to takiej ścinki metr przestrzenny kosztuje 80 zł. I oczywiście nie jest to tak bardzo reprezentacyjne, tak super nie wygląda, to są po prostu ścinki, jakichś tam gałęzi, resztek, kory i tak dalej, i tak dalej. Więc zdarzają się śmieci, zdarzają się jakieś tam, no właśnie, proszę bardzo, zdarzają się patyczki, tak jak możecie tutaj zauważyć. Natomiast Mimo wszystko uważam, że jak za 80 zł, tutaj już jest wybrane, ale ta cała kupa <clears throat> to są 4 metry przestrzenne. 80 zł plus 100 zł transport, 420 zł. Po co to zostało w ogóle zamówione? Mam nadzieję, że w ogóle teraz z mikrofonem już nic nie uderza i jest wszystko w porządku. Oby. Po co to w ogóle zostało zakupione? Z tyłu postanowiliśmy, że zrobimy rabaty takie, wiecie, po przejściach z kamieniami, z agrowłókniną, z kartonami, z korą. Uznaliśmy, że z tyłu będzie ziemia. Po prostu rabata z ziemi, bo to tak na tych YouTubach, Instagramach wszystko ładnie wygląda, jak to rośnie, tam nie ma, nic się nie dzieje. No i po pierwszym sezonie myśleliśmy, że nas szlak trafi. I powiedzieliśmy sobie, że <laughs> nigdy, nigdy więcej. Więc jak to ma się do tej rabaty? Nigdy nie róbcie, nie zostawiajcie rabaty bez ściółkowania jakiegokolwiek. To, co tu się wydarzyło w tamtym sezonie, to jest Armagedon i można by było to pielić raz w tygodniu, więc proszę nie popełniać tego błędu, proszę tego nie robić i ściółkować. Plan, wizja jest taka, że tutaj, jak widzicie, jest posadzona tojeść, plus jakieś inne rzeczy, które też tam sobie rosną. Tojeść ma za zadanie tutaj się rozprzestrzenić i po prostu zająć cały ten teren, pokryć cały ten teren, żeby nie było żadnego absolutnie problemu z chwastami. Tak myśleliśmy. Życie zweryfikowało bardzo szybciutko, że między tą tojeścią póki co jakaś tam trawka rośnie. Jak to będzie wyglądało później, to zobaczymy. Zobaczymy, czy wystarczy nam tej zrębki, żeby tutaj wszystko wyłożyć, bo plan jest taki, że zajmujemy się zrębką tylko i wyłącznie ten duży prostokąt. To na razie zostaje. Chyba że zostanie dużo zrębki, no to tutaj też jakąś warstwę oczywiście wysypiemy. Z tą tojeścią jest tyle problem, że ona w momencie, kiedy się rozrasta, to ona wypuszcza dodatkowe jeszcze korzenie i wiecie, to nie jest tak, że ma korzeń centralnie i potem to są tylko jakieś tam odnogi, tylko ta odnoga też łapie korzeń i się rozrasta dalej. Więc no, zobaczymy, co można będzie z tym zrobić. Więc no, nie zostawiajcie tego w taki sposób. Nie chcieliśmy tutaj też kamienia, no bo tutaj mamy kamień. W tym kamieniu, jak możecie zobaczyć, tu jest karton też. Rośnie, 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 rośnie. No i niestety pod kartonem rosnąć będzie. Zawsze i wszędzie. A więc z racji tego, że ta tylna rabata jest bardzo mocno jakby eksperymentalna, no to ją jeszcze zostawiamy. I teraz czemu tutaj też nie chcemy wysypać ładnej kory, żeby było na lata, znaczy no na lata, no na lata można powiedzieć i wszystko będzie pięknie tak jak tam.
A no właśnie dlatego. To, co tutaj się dzieje, ilość liści, słuchajcie, która jest tutaj jesienią, no jest zatrważająca. I najzwyczajniej w świecie, jeżeli wysypalibyśmy tutaj, może w tą stronę, jeżeli wysypalibyśmy tutaj korę, no to niestety wywialibyśmy ją razem z liśćmi. Mam świadomość tego, że ta zrębka zostanie również wywiana w jakiejś części. Będę starał się robić tak, żeby tej zrębki jakoś bardzo tutaj nie wywiewać. Z tymi liśćmi troszeczkę powalczyć. Zobaczymy, jak to wyjdzie po pierwszym sezonie. Natomiast nawet jeżeli miałbym teraz co roku wydawać po, nie wiem, 160, 200, 300 zł nawet i uzupełniać tą rabatę co sezon taką zrębką, żeby tutaj spowolnić znacznie wzrost traw, chwastów, innego badziewia, to jestem w stanie to zrobić. Trudno. Nie ma takiej opcji, żeby ta rabata została bez żadnego ściółkowania. Teraz powiecie, no ale to można w sumie kompost za darmo i tak dalej. Raz, że nie chce mi się jeździć po ten kompost tyle kilometrów małą przyczepką. Dwa, że ten kompost w sumie dosyć szybko się rozkłada. A trzy, zrobiliśmy taki test i tutaj ten kompost wysypaliśmy w tam dwóch czy trzech miejscach na około, no nie wiem, kilku centymetrów. No i <laughs> powiem wam, że to zielsko to rosło lepiej <coughs> chyba niż na tej zwykłej ziemi, zwykłej rabacie, więc kompost w naszym przypadku odpada. No i teraz taki test właśnie ze ściółkowania zrębką. Jaki jest plan? Plan jest taki, że kupiłem tekturę. Wiem, powinienem kupić grube kartony, czy tam znaleźć grube kartony, tak jak to robiłem na tamtej rabacie. Szczerze wam powiem, nie chciało mi się, biorąc pod uwagę przyszłość tej rabaty, jaka może ją spotkać, w sensie takim, że ja mogę to wywiać i zaraz będą mi te kartony fruwać, a taka tekturka, jak ją gdzieś tam wywieję, to ona sobie zaraz zgnije czy zniknie w liściach i nie będzie żadnego problemu. Więc tekturka w zasadzie leci tylko i wyłącznie w środku. Nie dbam za bardzo o ten tył. Tam będzie wyściółkowane, jak coś sobie będzie rosło, to podejdę, wyrwę, no bo tutaj też te paprocie rosną strasznie. To w ogóle nieistotne, czy coś jest <laughs> przykryte, czy nie, to jest takie dziadostwo, słuchajcie, że to rośnie wszędzie. No i co? Na środeczku będzie wyłożona właśnie taka tekturka, kilka centymetrów tej zrębki, no i z przodu najprawdopodobniej bez tektury, chyba że coś mi zostanie, to jeszcze w tamtej części, gdzie bardziej widać, będę tą tekturę stosował, jakieś tam kartony jeszcze mam, więc tak. Natomiast cała reszta tutaj zostaje bez trawy, hortensje, laurowiśnie, jeżeli będzie potrzeba. I to też jest bardzo fajne.
Jeżeli będzie taka potrzeba, to o wiele fajniej dosadza się rzeczy, kiedy jest kora, kiedy jest ścinka, kiedy jest ziemia, kiedy jest ewentualnie jakaś tekturka. Bo dosadzanie w momencie, kiedy jest agrowłóknina, gdzie macie te rośliny, one się też rozrastają, trochę ją napinają, albo przesuwanie tych kamieni, tych linii kroplujących i tak dalej, jest uciążliwe. Więc taki jest tutaj plan. No i już tak podsumowując, jakbym teraz to wszystko rozwiązał i co bym zrobił, gdybym zaczynał od nowa. Przede wszystkim nie spieszyłbym się tak jak my, bo wszystko szybko, szybko. Najpierw ogarnąłbym wszystkie rabaty, tak chociaż względnie, gdzie chcę mieć, jak chcę mieć, wszystko bym sobie poplanował. Zrobiłbym do nich obrzeża, porządne obrzeża z kostki jakiejkolwiek, nie czarne. Zrównał te obrzeża z linią ziemi, <clears throat> w sensie trawnika. Rabaty oczywiście troszeczkę niżej, rabaty zasilane jakimś tam dodatkową ziemią, kompostem i tak dalej. Kora albo ściółka z kartonem, może być z kartonem jak najbardziej. I tak zrobiłbym po całości. Natomiast to jest w idealnym świecie, a idealnego świata niestety nie ma. Nie mamy też równego trawnika, nie mamy tutaj nie wiadomo czego, robiliśmy jak jest, żeby się wprowadzić, żeby też były jakieś tam filmy, żeby było już ładniej i żeby mieć spokój i odpoczywać. Ja już teraz w ogrodzie odpoczywam, mimo że jest dużo pracy, dla mnie to jest odpoczynek, więc teraz powolutku sobie będę zmieniał. Wiecie, no to tak jak już wspominałem, ogród ma to do siebie, że możecie tak naprawdę wszystko zrobić od nowa i nie ma żadnego znaczenia. W domu już czegoś takiego nie zrobicie. Tutaj możecie zmieniać wszystko, wymaga to tylko czasu, pracy, no i oczywiście trochę pieniędzy, choć i to nie jest jakoś bardzo, bardzo wymagane. Więc teraz wszędzie ściółka w postaci kory albo właśnie czegoś takiego, bo to zakładam, że będzie zdawało egzamin podobnie jak kora, ewentualnie szybciej się rozłoży. No i co? Tak by to wyglądało. Popełniajcie, słuchajcie, błędy swoje w ogrodzie, uczcie się na swoich błędach, uczcie się na naszych błędach, bo nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. Chyba tak to jest jakoś. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to śmiało. No i odpowiadając, nie będę zrywał teraz agrowłókniny gdzieś tam, gdzie mamy. Niech ona sobie leży. Rośliny rosną, jest w porządku. Więc ja też nie jestem jakby taki, wiecie, team agrowłóknina albo team przeciw agrowłókninie, nie? To w ogóle nie Nie o to chodzi. No natomiast połączenie kamienia, agrowłókniny i obrzeży plastikowych i trawnika jest koszmarem, więc takich rzeczy nie róbcie. Ale to potem będzie w jakimś materiale odnośnie obrzeży, jak już w końcu znajdę czas i to zrobię. Dobrze, moi drodzy, zostało tylko tyle, znaczy tylko, no sporo, ale jeszcze myślę, że pójdzie kilka taczek na dosypkę plus na nowe rabaty, które planujemy. No i co? Idziemy teraz do tyłu, pokażę wam, jak to wyszło. No, słoneczko już zachodzi. Na spokojnie sobie jeździłem, woziłem, <laughs> trochę tych taczek wyszło, muszę wam powiedzieć. Ogarnę sobie zaraz jeszcze korę. To, o czym mówiłem na tamtej rabacie. Natomiast powiem wam, że z efektu jestem naprawdę zadowolony. Kurczę, kaptury mnie się przekręcili. Także proszę bardzo, tak to się prezentuje. Gdzieś tam te hortensje są odkryte. Gdzieniegdzie pewnie jeszcze trzeba będzie dosypać, wyrównać. Coś się uklepie, coś się ubije, coś odleci, ale tak to się prezentuje. Bardzo ładnie, podoba mi się. Za taką kwotę, za taką cenę. Piksel! Koń. <clears throat> Tutaj też się ładnie udało rozsypać. Myślę, że tej to jeszcze tak za bardzo nie przysypywałem, ale też nie zostawiłem miejsca. Mam nadzieję, że sobie wybije. Także powoli już te niektóre rzeczy zaczynają wyrastać. Tych tui muszę się stąd pozbyć, bo one tylko tak tutaj są na chwilę. Znaczy były, a zostały na dłużej. Tutaj iglaki ładnie ogarnięte. Tu jest taki problem. <clears throat> Jak wiecie, mam drenaż tutaj zrobiony i on jest odprowadzony tam, bo tutaj jest glina, wysoka woda, tak jak możecie zobaczyć, mam nadzieję, że na kamerze to widać, tam jest wszędzie woda. Więc jak jest naprawdę bardzo dużo ulewa, no to tu mam taką studnię, tu mam studnię chłonną taką zrobioną, ale małą, bo większość i tak odpływa tam. A że spadek i tak terenu jest w tą stronę, to często ten nadmiar wody niestety spływa mi tutaj, no i wchodzi w ten syf w kamienie, nie? Wcześniej jak był to kompost czy ziemia, to nie było jakiegoś tam, może tak, nie było jakiegoś tam większego problemu, to sobie wchłaniało i spoko. A teraz zobaczymy, co z tą korą. No jak będzie nachodzić, no to będzie wymywać po prostu i tyle. Nic już na to nie poradzę. No takie jest ukształtowanie terenu. Tutaj jeszcze zrobiłem tylko tak, wysypałem, ale muszę pomyśleć, co z tym zrobić, bo najprawdopodobniej tutaj ta rabata będzie powiększona i coś będzie wsadzone, bo o ile tutaj jest w zasadzie prawie pełny cień i mokro, to tu już jest bardziej sucho, jest też dużo mchu, jest dużo cienia, ale gdzieś tam to słoneczko się przebija, więc może coś urośnie. No, a pewnie jak już nie będę miał co robić w ogrodzie, To zabiorę się za to troszeczkę, żeby porządku zrobić, ale nie mam na to na razie pomysłu ani chęci. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj jeszcze ten, to tak przy okazji, ten narożnik, tą część muszę dokończyć, bo nie wszystko jest zrobione tak, jakbym chciał. Tutaj muszę ogarnąć ten piecyk. Tu będzie jeszcze taka mini drewutnia, więc tutaj będzie też drewno takie pod ręką. No i tak to będzie wyglądało. Powiem wam, że to drewno trochę pracuje. Porozchodziło się gdzieś w niektórych miejscach, w niektórych popękało, ale spoko, z altany jak z jakości jesteśmy zadowoleni. <clears throat> Dobrze, moi drodzy, ja wyczerpałem temat na dzisiaj tak naprawdę. Pokazałem wam to, co chciałem pokazać, zrobiłem to, co chciałem zrobić. No, mam tą jeszcze tą jedną część, ją pewnie w kolejnym dniu już przewiozę w jakieś miejsce tam do tyłu, niech sobie leży i czeka na swoją kolej, także kilkanaście taczek jeszcze muszę załadować. Dobrze, widzimy się w kolejnym tygodniu, w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.